Hej, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale i dzisiaj przychodzę do Was z testem tuszu do rzęs. Dawno na moim kanale nie było testu tuszu, bo po ostatnim, który odkryłam, czyli Lash Sensational z Maybelline, tak go pokochałam, tak go polubiłam, że nie chciałam po prostu używać żadnego innego tuszu. Natomiast mam w swoich zbiorach kilka w zapasie, które leżą i czekają właśnie na przetestowanie. I dzisiaj przychodzę z testem jednego z nich i jest to maskara marki Avon Big and False Lash. I jest to maskara pogrubiająca. Ja ją naprawdę bardzo, bardzo dawno temu kupiłam, natomiast jeszcze nigdy jej nie otwierałam. Jak wiecie, ja miałam tą poprzednią tak jakby wersję, inną wersję tej maskary, to była Big and Daring maskara i z tamtą nie do końca się polubiłam, ona dla mnie była jakaś taka dziwna, dosyć sucha, nie za bardzo ta jej konsystencja mi się podobała e, oraz chyba troszeczkę mi się osypywała, a poza tym była bardzo trudna do zmycia. Jednak ciekawość wygrała i zamówiłam sobie właśnie tą nowszą wersję Big and False Lash, ale z tego co widziałam chyba w następnym katalogu ma wejść do oferty jeszcze jakaś tam nowa właśnie z tej serii Big and. I może przeczytam Wam na początek to, co producent sam pisze na temat tej maskary na swojej stronie internetowej. Jest to pogrubiający tusz do rzęs dla efektu sztucznych rzęs jak z salonu. Pogrubia, nadaje efekt sztucznych rzęs, nie pozostawia grudek, nie skleja, nie rozmazuje się i zapewnia długotrwały efekt. Szczoteczka jest klasyczna, z włosia, mocno pogrubiająca. Dzięki ergonomicznej migdałowej formie dociera do samej nasady, kącików oraz dolnych rzęs, aby równomiernie wypełnić je mikrowłóknami. Jak wiecie, ja za tymi tradycyjnymi włosiastymi szczoteczkami nie do końca przepadam, no ale zobaczymy, może ta jakoś bardzo mnie urzeknie. Formuła, opatentowana formuła tysiąca mikrowłókien e, o różnych kształtach i wielkościach idealnie dopasowują się i przylegają do rzęs, pogrubiając je, wygładzając dla efektu sztucznych rzęs. Formuła nie pozostawia grudek, nie skleja i nie rozmazuje się, zapewniając długi efekt, długotrwały efekt. E, testowano oczywiście okulistycznie, klinicznie, hipoalergiczny, odpowiedni dla oczu wrażliwych oraz dla osób noszących soczewki kontaktowe. Tutaj jest jeszcze napisane, żeby nałożyć odpowiednią ilość tuszu na szczoteczkę, następnie ułożyć ją równolegle do linii rzęs, powoli nałóż warstwę tuszu na rzęsy, prowadząc to szczoteczkę od nasady aż po same końce i wykonując delikatne ruchy zygzakowate. I z tego co tutaj widzę, jego cena regularna to jest aż trzydzieści dziewięć złotych, więc moim zdaniem dosyć sporo. Natomiast w tym momencie jest na promocji za dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. I ja mam oczywiście go w kolorze czarnym, e, i, ale tutaj widzę, że są jeszcze odcienie takiego czarnego brązu e, oraz granatowy. Natomiast ja kolorowych tuszów, jak wiecie, nie używam. Dla mnie tusz musi być czarny i to najlepiej jest taki bardzo, bardzo mocno, mocno, mocno czarny. E, tak więc taką wersję oczywiście sobie wybrałam. Ma dziesięć mililitrów pojemności i jest ważny od otwarcia tylko trzy miesiące, więc dosyć mało. Otwieramy go teraz z tego kartonika.
I opakowanie jest bardzo podobne właśnie do tamtej maskary Big and Daring, niemalże jest identyczne, chyba nawet kolorystyka jest bardzo podobna. Jeżeli chodzi o tą szczoteczkę, to wow, jest dosyć duża, możecie zobaczyć, ale rzeczywiście jest taka bardzo um, włosiasta i ma bardzo fajny taki obły kształt, no taki bym powiedziała właśnie migdałowy, tak jak to producent nazwał, natomiast jest dosyć duża, możecie zobaczyć, że tutaj przy moim oku ona wydaje się naprawdę dosyć spora. Pachnie jak taki zwykły, tradycyjny tusz do rzęs, ale z tego co widzę, to nie nabiera się tego tuszu jakoś bardzo, bardzo dużo na szczoteczkę, więc mam nadzieję, że nie będzie sklejał mi moich rzęs. Ja cały makijaż mam już wykonany, również z makijażem oka został mi do nałożenia tylko tusz, tak więc teraz przechodzimy do aplikacji i zobaczymy, co mi się udało uzyskać za pomocą tego tuszu. I tak prezentuje się jedna warstwa tuszu na jednym oku, no i muszę przyznać, że efekt jest naprawdę całkiem, całkiem przyzwoity. Te rzęsy rzeczywiście są pogrubione, jest ich tak jakby nieco więcej. Są lekko wydłużone, na pewno nie są podkręcone, ale to wygląda naprawdę bardzo ładnie. I moim zdaniem jedna warstwa takiego tuszu już naprawdę wystarczy, jeżeli chodzi o jakiś taki e, zwykły, codzienny makijaż. Ja bym to już więcej chyba nawet nie dokładała tych warstw, bo naprawdę mi się to podoba. E, tusz na pewno nie posklejał mi tych rzęs, bardzo ładnie szczoteczka porozdzielała rzęsy, nie mam takiego efektu pajęczych nóżek. Nie pojawiły się też żadne grudki, żadne jakieś tam dziwne rzeczy na tych rzęsach, więc no muszę przyznać, że jak na razie tusz spełnia obietnice producenta, które przed chwilą Wam przeczytałam. Pomaluję sobie teraz drugie oko i za chwilkę do Was wracam. I tak prezentują się rzęsy na obu oczach pomalowane maskarą Big and False Lash Volume Mascara marki Avon i muszę przyznać, że rzeczywiście jest to taki delikatny efekt sztucznych rzęs. Te rzęsy są naprawdę bardzo ładnie rozdzielone, bardzo ładnie wytuszowane, kolor jest mega, mega, mega czarny, ale przy tym rzęsy nie są posklejane. Nie powiem, że trzeba troszeczkę je tak porozczesywać tą szczoteczką, trzeba troszeczkę popracować nad tym, bo jeżeli byśmy tylko tak naciapali tym tuszem, no to rzeczywiście te rzęsy są w stanie się posklejać, w szczególności w tym momencie, kiedy ten tusz jest jeszcze dosyć nowy.
I ma dosyć rzadką konsystencję, bo ma, ale naprawdę można sobie wyczesać bardzo mega fajne rzęsy. E, możecie zobaczyć, że na tym oku te rzęsy wyglądają po prostu no normalnie, jak sztuczne i chyba zaczynam rozumieć, dlaczego Hania z kanału Digital Girl tak się zachwycała właśnie tym e, tuszem. Moim zdaniem wygląda naprawdę oszałamiająco i rzeczywiście mogę w tym momencie powiedzieć, że wygląda to troszeczkę jak efekt sztucznych rzęs. Pierwszy raz się spotkałam z takim tuszem, który naprawdę bardzo ani rozdziela, wydłuża, pogrubia i naprawdę te rzęsy wyglądają wow. Bo dotychczas tam producenci obiecywali dużo, a tak naprawdę po nałożeniu na rzęsy niewiele z tego, co było widać, natomiast w tym przypadku tusz naprawdę spełnia, przynajmniej na początku, wszelkie obietnice producenta. Mogę Wam powiedzieć, że jest w tym momencie godzina jedenasta dwadzieścia siedem. Ja oczywiście przyjdę do Was za um, około dziewięć dziesięć godzin z podsumowaniem tego testu. Mam naprawdę wielką nadzieję, że ten tusz się nie osypie, że mi się nie pokruszy, mi się nie rozmarze, bo to jest to, co by ten tusz zdyskwalifikowało, a na chwilę obecną jestem z niego bardzo mocno zadowolona. Efekt daje naprawdę świetny. I jeżeli nie będzie się z nim nic działo, jeżeli będzie miał rzeczywiście świetną trwałość, tak jak to zapewniał producent, to myślę, że pobije on tusz z Maybelline, ten Lash Sensational, bo efekt moim zdaniem daje nawet lepszy niż tamten. Szczoteczka też jest dosyć przyjemna i pomimo tego, że wydaje się być dosyć duża, to z łatwością gdzieś tam można dotrzeć wewnętrzny, zewnętrzny kącik oka, bądź bez problemu pomalować dolne rzęsy i nie uciapać sobie całej powieki. Tak więc ja teraz zamykam testować tusz w różnych warunkach atmosferycznych i widzimy się już wieczorem. Pa! Hej, witam Was ponownie. Przychodzę z aktualizacją testu tuszu z Avonu Big and False Lash. W tym momencie jest jakoś po godzinie dwudziestej pierwszej, czyli minęło tak mniej więcej dziewięć, dziewięć i pół godziny od aplikacji tego tuszu i tak jak pokazywałam Wam w pierwszej części, z tego tuszu byłam bardzo zadowolona, z tego jak wyglądał na moich rzęsach, z tego jak się go nakładało i z tego jaki efekt dał. I teraz po tych e, kilku godzinach e, noszenia muszę powiedzieć, że ten efekt jest naprawdę wow. E, z tuszem nic się nie stało, nigdzie się nie osypał, nigdzie się nie rozmazał, nie odbił mi się ani na górnej, ani na dolnej powiece. To co najważniejsze, to żadne grudki mi z tych rzęs nie poopadały. E, to co zauważyłam w ciągu dnia, to to, że te rzęsy są takie dosyć e, sztywne, nie są to takie bardzo elastyczne, miękkie rzęski, jak czasami bywa po niektórych tuszach. Czuć, że ten tusz oblepia je dosyć mocno i stają się takie nieco sztywnawe i twarde, natomiast nie jest to jakieś bardzo mocne i nie sprawia wielkiego problemu, nie sprawia jakiegoś dyskomfortu podczas noszenia w ciągu dnia, ale co najważniejsze, nic się nie osypało. Tutaj w zewnętrznym kąciku też mi się nic nie rozmazało, więc naprawdę muszę przyznać, że na wielki, wielki plus. I chyba trzeba przyznać, że producent miał rację, że jest to maskara długotrwała. Mam nadzieję, że nic z nią nie będzie działo podczas użytkowania i w trakcie nie zacznie mi się osypywać.
Ciekawa tylko jestem, jak będzie z jej zmywaniem, bo tak jak Wam mówiłam, ta poprzednia wersja Big and Daring, ona była okropna. Fakt, że tamta mi się już w ogóle w ciągu dnia osypywała, to zmyć ją było bardzo, bardzo ciężko i nieważne, czy robiłam to płynem micelarnym, czy robiłam to jakąś emulsją dwufazową, mleczkiem, czy czymkolwiek, zawsze było ciężko. I boję się, że w przypadku tego tuszu będzie równie ciężko, natomiast no, będę próbować i dam Wam znać, jak mi to wyszło. Natomiast sama trwałość jest naprawdę super i cieszę się, że znalazłam kolejny tusz, który spełnia moje oczekiwania i z którego jestem zadowolona. Mam nadzieję, że w miarę jak go będę używała, jak będzie stawał się coraz suchszy i suchszy, to te właściwości się nie pogorszą. Natomiast tak jak tutaj producent zaleca, używać go tylko przez trzy miesiące od otwarcia, więc myślę, że on tak dosyć szybko stanie się dosyć gęsty i taki suchawy. Ale myślę, że jakoś sobie z tym poradzę, natomiast cieszę się, że się nie sprawdził i na pewno z wielką przyjemnością będę go używała. I myślę, że w wielu moich filmikach z makijażami będzie się pojawiał, bo naprawdę daje mega super świetny efekt i rzeczywiście tak jak to jest napisane w samej nazwie produktu, jest to niemalże efekt sztucznych rzęs. To by było na tyle, jeżeli chodzi o moją opinię na temat e, tuszu marki Avon Big and False Lash. Dajcie koniecznie znać, czy miałyście ten tusz, czy u Was się sprawdził, a może nie byłyście z niego zadowolone, może u Was robił coś złego, osypywał się, albo po prostu szczoteczka Wam nie odpowiadała. Czekam na Wasze komentarze, bo jestem bardzo ciekawa. Dajcie też koniecznie znać w komentarzach, jakie inne tusze możecie mi polecić, takie właśnie pogrubiające, rozdzielające, wydłużające, takie można powiedzieć multifunkcyjne, które też są bardzo trwałe i nie osypują się, bo ostatnio polubiłam się z tym tuszem z Maybelline, tak naprawdę wszystkie inne jakoś tak mnie nie zachwyciły i nie mam w zanadrzu żadnego innego tuszu, który ewentualnie mogłabym przetestować, więc dajcie znać, jeżeli macie dla mnie jakieś propozycje. Ja się tymczasem żegnam, zachęcam oczywiście do zaglądania na moje media społecznościowe oraz do subskrypcji mojego kanału. Dawajcie też łapki w górę, jeżeli film Wam się spodobał i do zobaczenia już kolejnym razem. Pa!